Koszmar pod osłoną nocy, pijany kierowca wjechał w tłum ludzi. Nie żyją trzy osoby. Tragedia na jednej z polskich tras. W sobotę wieczorem trzy osoby zginęły wskutek wypadku z udziałem samochodu osobowego. Ze wstępnych informacji wynika, że 40-letni mężczyzna kierujący Fordem wjechał w dwie grupy pieszych, poinformował ASP Marcin Sawicki z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu. Na jaw wyszły porażające ustalenia. Koszmarny wypadek na polskiej trasie. Nie żyją trzy osoby. Do dramatu doszło w sobotę, 31 sierpnia, w miejscowości Magnuszew w powiecie kozienickim. Tuż po godzinie 21 służby otrzymały informację o tym, że samochód potrącił grupę pieszych. Skutki wypadku są tragiczne, nie udało się uratować życia trzech osób. Trudno uwierzyć, w jakim stanie był kierowca w chwili zdarzenia. 40-latek wjechał w pieszych. Policjanci informują, że według wstępnych ustaleń sprawcą tragicznego wypadku jest 40-letni mężczyzna, który kierując Fordem wjechał w dwie grupy pieszych. W pierwszej grupie poruszały się trzy osoby, to dwa kobiety w wieku 55 lat i 37-letni mężczyzna. W drugiej grupie poruszała się para, czyli mężczyzna z kobietą. Na skutek zdarzenia trzy osoby z tej pierwszej grupy zostały przewiezione do szpitala. Niestety, jedna z tych kobiet, 55-latka, zmarła na wskutek odniesionych obrażeń w szpitalu, przekazał w rozmowie z Gońcem ASP Marcin Sawicki z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu. Tragiczny wypadek. Dwa osoby zginęły na miejscu. W tragicznym wypadku w miejscowości Magnuszew zginęły trzy osoby. Dwie z nich poniosły śmierć na miejscu. Bardziej tragiczne skutki są, jeśli chodzi o tą drugą grupę. Niestety ta para poniosła śmierć na miejscu, informował ASP Marcin Sawicki. 40-letni kierowca został zatrzymany przez kozienieckich policjantów. Pierwsze badanie stanu trzeźwości wykazało u niego niespełna 1,5 promila alkoholu. Wciąż nie jest znana tożsamość dwóch poszkodowanych.
Teraz trwają czynności przede wszystkim zmierzające do tego, aby ustalić personalia tych dwa tragicznie zmarłych osób. Oczywiście czynności trwają pod nadzorem prokuratora, dodał policjant.